Mój najgorszy przypał na For Life, jaki ja uważam za najgorszy, to jest no, nadużycie rangi, za które
Co takiego zrobili, że mogę spytać? Pełniłeś w ogóle jakieś role administracyjne na innym serwerze?
byłem w administracji serwera. Nie, od graczy niestety nie otrzymuję żadnych donate'ów, gracze mi za to nie płacą.
Siema widzowie, witam w kolejnym wywiadzie. Tym razem jest on z Lukim, on też jest Erkonem na serwerze. Na karcie społeczności odbyła się ankieta, czy chcecie więcej wywiadów. Jednogłośnie stwierdziliście, że chcecie, więc ja zamierzam dalej je robić. No i jeśli doceniasz to, co właśnie robię i chcesz więcej wywiadów, zostaw łapkę w górę, miły komentarz pod filmem. No i może subskrypcję, bo już niedługo będzie te pięć tysięcy. A jak mówiłem, na pięć tysięcy będzie konkurs, który wyczekujcie, jak tylko zdobędziemy tą liczbę. Ja już nie gadam i zapraszam was do oglądania. Cześć Luki.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Wśród graczy zrobiłem małą ankietę i jesteś nazywany miłym, lubianym i pomocnym Erkonem. Zgodzisz się z tą tezą?
Wiesz co, szczerze nigdy się nad tym nie zastanawiałem, aczkolwiek bardzo miło mi to słyszeć, ale szczerze nie mi to oceniać. Cieszę się, że po prostu jestem tak postrzegany wśród graczy.
Na For Life'ie awansowałeś ze starszego administratora na Erkona trzeciego lutego razem z Lampkiem. Co zrobiłeś takiego, że dostałeś ten awans?
Zajmowałem się na początku sprawdzaniem normy z administratorką Erką Grejną. Pomagałem jej w tym. Później starałem się pomagać Kuwardowi w dziale organizacji. Wykonywałem też obowiązki starszego administratora, czyli rozwiązywanie apelacji członków ekipy, którzy już opuścili nasze grono, zawieszonych. Wzywałem też skargi na graczy. No i tak jak członek administracji wykonywałem raporty na serwerze.
W ogóle wiedziałeś wcześniej, że dostaniesz ten awans?
Nie, totalnie się nie spodziewałem, mało to, byłem na kanale wśród znajomych strasznie podjudzany, że tam kiedy RCon, kiedy awans, wiadomo, dokuczali mi, bo tam siedziałem na tym starszym i awanse nie wpływały, no ale wiadomo, taki, taka kolej rzeczy. Zostałem przeniesiony pewnego wieczoru, tak jak powiedziałeś, trzeciego lutego na kanał z Lampkiem i zostałem poinformowany, że coś takiego ma zajść. Strasznie mi serce biło, bo no totalnie się nie spodziewałem.
Ja w ogóle od początku zakładałeś to, że zajdziesz tak daleko?
Nie zakładałem, po prostu bardzo chciałem dołączyć do ekipy, to był mój pierwszy główny cel, żeby znaleźć się w ekipie serwera. Jak już dołączyłem do ekipy serwera, to wiedziałem, że chcę zajść jak najdalej. Starałem się i dążyłem do tego, że robię jak najwięcej i jak najlepiej tylko potrafię.
Jakie w ogóle zadania ci powierzono po tym awansie?
To oprócz tego, co wykonywałem na starszym administratorze, to doszły mi takie obowiązki jak sprawdzanie skarg na członków ekipy, dział wariantów na serwerze, zmiana wariantów. Nadal zajmuję się działem organizacji, tylko na szerszą skalę, czyli już po prostu sam wszystko wgrywam, sam wszystko dodaję. Do tego doszedł mi dział pomocy, opiekuję się działem pomocy, zajmuję się wszystkimi wnioskami. Moim takim pomocnikiem jest w dziale Kubula, którego pozdrawiam. Tam zajmuję się wnioskami o odzyskanie hasła na serwerze, kodu PIN i takie inne różne rzeczy związane właśnie z tym działem.
A ciężko w ogóle było ci się nauczyć tych nowych rzeczy. Dostałeś nowe zadania, no obsługa na przykład organizacji.
Jako starszy administrator miałem dostęp do zakładania organizacji. Miałem troszkę rzeczy, które mogłem wykonywać jako starszy administrator w tym dziale, lecz po awansie na administratora, no to doszło mi więcej, doszło mi więcej uprawnień i mogłem więcej rzeczy robić. I nie było to Trudne do nauki, bo to, co mi doszło, było proste do dodawania, proste do wgrywania i zajęło mi to dzień, dwa, żeby tak to pojąć całkiem w porządku i to wszystko wgrywać swobodnie.
Teraz jako R C O N też robisz raporty, które wysyłają gracze?
Jako R C O N raczej nie wykonuję reportów, jedynie staram się pomagać członkom ekipy. Jeżeli jest ściana, a jest ich mało, czasem mi się nudzi, szczerze mówiąc, i wykonuję te reporty.
A za taką pomoc, na, nie wiem, na serwerze, no tak jak mówiłeś, no nie, nie często to robisz, ale dostajesz od graczy jakąś, jakieś, nie wiem, donaty, coś takiego?
<laughs> Nie, od graczy niestety nie otrzymuję żadnych donate'ów, gracze mi za to nie płacą. Aczkolwiek czasem się zdarza, ale bardzo, bardzo rzadko.
A jako bycie R C O N na serwerze, jak jesteś rozliczany z pracy? Czy musisz być codziennie aktywny?
Nie muszę być codziennie aktywny, mm, aczkolwiek ja jestem codziennie aktywny, ponieważ codziennie robię to samo, co należy do moich obowiązków. Codziennie chcę zrobić to, co należy do, do, do mnie, żeby po prostu nie nazbierać sobie dużo rzeczy, nie mieć takiego przestoju w tym, co muszę zrobić, więc codziennie wchodzę na serwer i muszę, ale rozliczany z tego nie jestem.
Czyli nie masz takiej normy jak niższe rangi?
Nie, nie mam normy.
Na serwerze jesteś w frakcji S A P D. Czy wchodzisz tam na służbę, żeby popracować też jak zwykły gracz?
Tak, owszem, wchodzę. Jestem również w zarządzie tej frakcji, więc nawet wypada mi trochę wchodzić. Normalnie wypełniam normę zarządu i pojawiam się z miłą chęcią, aczkolwiek teraz mam...
Czyli normalnie gracze mogą z tobą robić pościgi.
Tak, mogą.
Rozumiem, że praca w zarządzie frakcji też jest jakby aktywna, czyli cały czas tam się udzielasz.
Tak, tak, cały czas jestem aktywny we frakcji, cały czas się udzielam, wykonuję obowiązki, które należą do mnie do, jako członka zarządu. No nie mogę sobie pozwolić na taki przestój w wykonywaniu obowiązków, no bo jednak ten zarząd, no to wymaga czegoś ode mnie.
Ale jednak ciekawe, bo nie wiedziałem jakby jak to wygląda ze strony R C O N-ów, no bo jednak oni się zajmują dużo, z dużomi sprawami serwerowymi.
Jest tak, że po prostu administratorzy R C O N odchodzą z frakcji, bądź z zarządu, jeżeli są, żeby po prostu w stu procentach poświęcić się administracji i wykonywać tam obowiązki. Jak byłem starszym administratorem, to wiedziałem, że po otrzymaniu nie będę musiał odchodzić z saptów, ponieważ wiedziałem, że poradzę sobie i podzielę te dwie rzeczy i daję sobie doskonale radę.
Pełniłeś w ogóle jakieś role administracyjne na innym serwerze?
Byłem w administracji serwera It's Your World. Myślę, że niektórzy będą kojarzyć.
Tam na jakiej randze byłeś?
Byłem tam na rangę moderatora, tam nie było rangi tak jak support. Byłem tam chyba maksymalnie dwa miesiące i odszedłem z rangi. Chyba bodajże miałem wtedy bardzo słaby komputer.
Czyli jakby po tym epizodzie z tamtym serwerem przeniosłeś się na For Life'a i tutaj chciałeś zacząć.
Nie przeniosłem się na For Life'a, skończyłem całkowicie rozgrywkę na komputerze, ponieważ tak jak mówię, no grałem w dwudziestu F P S-ach w M T A, no to nie widziałem się na żadnym serwerze, ale jak uzyskałem nowy sprzęt, no to zarejestrowałem się na For Life'ie i tak teraz tu jestem. A jeżeli chodzi o inną grę, no to byłem na, w administracji na platformie S A M P. Myślę, że starsi ludzie to, to pamiętają tą platformę.
Czyli jakby nie masz małego zaplecza przed dojściem na For Life'a, wiedziałeś już co się z czym je.
Doskonale wiedziałem, co się z czym je, doskonale znałem również komendy, jakich będę musiał używać.
Tak jeszcze zapytam, ile jakby godzin dziennie spędzasz na pracy tutaj nad serwerem?
Zależy, co muszę zrobić. Zazwyczaj to są dwie godziny, aczkolwiek muszę coś wgrać do frakcji, tym też się zajmuję, no to może się to przedłużyć tam do mm, godzinę więcej, te trzy godziny, ale zazwyczaj taka norma no to są dwie godziny.
Mam teraz dla ciebie takie szybkie pytania. Gdybyś teraz Nie był na For Life'ie, jaki inny serwer byś wybrał z polskiej sceny M T A?
Z Polski żaden.
Żaden? A inny może jakiś?
Grałbym dalej na y, serwerze F F S Game, na którym czasem sobie pogrywam.
Twój najgorszy przypał na For Life'ie?
Mój najgorszy przypał na For Life, jaki ja uważam za najgorszy, to jest no, nadużycie rangi, za które zostałem zdegradowany z, ze starszego administratora na rangę administratora.
Co takiego zrobili, że mogę spytać?
Możesz spytać, jakby to powiedzieć. Użyłem rangi, użyłem jednej komendy do tego, do czego nie służyła.
Okej, czyli tylko tyle możemy się dowiedzieć.
Myślę, że tak. <laughs> Na tym zakończymy.
<laughs> Dobra, okej. Jeśli kiedyś robiłeś rapsy, no i oczywiście jak teraz robisz, to jaka była najgrubsza kara?
Oj, ciężko mi jest odpowiedzieć na te pytanie, ponieważ w administracji jestem już ponad trzy lata, że no...
Może być jakaś ostatnia na przykład, nie wiem. No nie chodzi o bany permanentne, no bo to takie podstawowe są rzeczy raczej, ale na przykład, nie wiem, prawko na trzydzieści dni to już takie bardziej nietypowe jest.
Miałem okazję ukarać gracza prawkiem na trzydzieści dni za to, że sobie zrobił piramidę na domku z samochodów. Po prostu takie złomowisko zrobił, że nazwoził pojazdy, nawjeżdżał nimi na siebie i strasznie to lagowało. No to takie coś.
Aha, no dobra, dobra, spoko. To były wszystkie pytania, które dla ciebie przygotowałem.
Było mi bardzo miło, dziękuję bardzo.
Jeśli chcesz kogoś pozdrowić, to oczywiście możesz.
Pozdrawiam całą administrację, wszystkich graczy, organizacji Olimp oraz Marcy.
Ja ci dziękuję za wywiad, za poświęcony czas i na razie trzymaj się.
Dziękuję bardzo. Trzymaj się, hej wszystkim.